Gość dnia.
Ksiądz Wiesław Ołowski, kierownik 40. jubileuszowej pieszej pielgrzymki łomżyńskiej na Jasną Górę, jest naszym dzisiejszym gościem. Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, witam pani redaktor, witam wszystkich radiosłuchaczy.
Zapisy trwają, wyruszacie tradycyjnie 1 sierpnia, ale gdy patrzy ksiądz za okno na ten żar, to myśli są bardziej pozytywne i uśmiech, czy jednak trochę przerażenie?
Jest zdecydowanie uśmiech. Jesteśmy latem, więc temperatura jest letnia. Myślę, że to i tak jest lepsza temperatura niż deszczowo, zimno, więc łatwiej się znosi pielgrzymom taką pogodę niż deszczową i pochmurną.
No właśnie, do pokonania jest nie lada trasa.
450 km w sumie, rozłożone na 13 dni, więc średnio wychodzi 35 km dziennie. Rzeczywiście to jest to dystans, ale wiem z doświadczenia, że pielgrzymi im dłużej idą, tym już bardziej są przyzwyczajeni, przygotowani, więc myślę, że nie będzie kłopotów.
Proszę księdza, piesze pielgrzymki na Jasną Górę to jest taki polski fenomen?
Zdecydowanie tak. Pielgrzymki już są znane już od czasów Starego Testamentu i Nowego Testamentu, więc to jest coś jakby naturalnego i wpisuje się ten fenomen też i w polską tradycję. I myślę, że Polska i pod względem pielgrzymowania jest chyba takim fenomenem na mapie Europy i chyba i na mapie świata. Ogromna ilość pielgrzymów zdąża do Częstochowy, ale nie tylko. Mamy tu i pielgrzymkę i do Chodyszewa, i do Dąbrówki Kościelnej, więc to jest taki nasz sposób wyrażania wiary.
Te krótsze trasy też cieszą się popularnością, nie tylko ta najdłuższa na Jasną Górę.
Zgadza się. Wszystko też się rozkłada w kwestii, no bo trzeba znaleźć czas na to, więc pielgrzymka łomżyńska trwa praktycznie 2 tygodnie i w związku z tym, kto pracuje, to musi pół urlopu poświęcić na pielgrzymkę i to jest pewien rodzaj wyrzeczenia, ale dlatego zapraszamy pielgrzymów też na kilka dni, ile po prostu mogą. I w ostatnich latach widzimy, że jest więcej takich pielgrzymów, którzy po prostu przyjadą na 5 dni, na 4, na 5, na ile po prostu mogą. Więc tacy też są mile widziani na pielgrzymce.
Czego szukają wierni na pielgrzymce, na szlaku, proszę księdza?
Myślę, że mają swoje intencje, które chcą zanieść do Matki Bożej.
I w tych swoich intencjach ponoszą ten cały trud po to, żeby wyprosić potrzebne łaski dla siebie, dla swoich bliskich. Zawsze na pielgrzymce modlimy się różańcem. Pielgrzymi piszą też swoje intencje, w których pielgrzymują i mniej więcej widzimy ten przekrój tych intencji, więc to jest o zdrowie, o uwolnienie z nałogów, o zdanie matury, znalezienie męża, żony. Więc to są główne takie intencje, które gdzieś towarzyszą. Ja rozpoznawałem powołanie do kapłaństwa na pielgrzymce. Także też.
O właśnie, czyli też można, a akurat w Wyższym Seminarium Duchownym rozpoczęła się rekrutacja.
Tak, rzeczywiście pamiętam pierwszy raz, kiedy wyruszyłem na pielgrzymkę w 2024 roku. Jeszcze nie wiedziałem, że do seminarium pójdę. Po prostu coś natchnęło mnie, żeby pójść. I no, przeżyłem rzeczywiście pięknie. Pierwsza jest zawsze, to jest nowe wszystko, więc tak to wszystko się chłonęło. Natomiast już na kolejnym roku poszedłem już z myślą taką z rozeznania, czy to ta droga, czy nie. No i wstąpiłem, złożyłem dokumenty po drugiej pielgrzymce mojej w 2005 roku. No i potem co roku chodziłem na pielgrzymkę. I niejako tak z taką weryfikacją, z rozeznawaniem powołania, więc mnie pielgrzymka ukształtowała trochę do kapłaństwa. Także
Czyli takie świadectwo księdza pielgrzymkowe, można powiedzieć.
tak, zdecydowanie tak. Spotkałem na pielgrzymce wielu wspaniałych kapłanów, którzy w jakiś sposób trochę wprowadzali mnie w kapłaństwo, ale też jednocześnie byli pełni takiego entuzjazmu, radości i dla mnie to było takie ogromne świadectwo spotkań z kapłanami, ale to jest moje osobiste, no bo ja pod kątem perspektywy właśnie seminarium, później przyszłej posługi w kapłaństwie, więc dla mnie to było doskonałe doświadczenie.
Pielgrzymka potrafi zmienić ludzi?
Zdecydowanie tak. Myślę, że nawet najtwardsze takie kamienie poprzez trud, cierpienie, człowiek gdzieś pyta się o motywację, o to, dlaczego idzie i w tym takim bólu, cierpieniu zaczyna sobie stawiać pytania i na ten grunt pada dużo modlitwy, Słowa Bożego, dużo spotkań z drugimi ludźmi, rozmów, relacji i nie ma siły, żeby tam nie wydało to owocu. Także
Ja myślę, że pielgrzymka też pomaga nam docenić pewne sprawy w naszym życiu, kiedy słuchamy i widzimy problemy innych, intencje innych.
zdecydowanie tak. Znaczy takim pięknym też doświadczeniem pielgrzymki jest to, że jak wyruszysz, człowiek zostawia wszystkie swoje sprawy gdzieś tam, te zawodowe, rodzinne, czy pewnie bierze intencje, owszem, ale jakby to wszystko zostawia w domu i takim myśli tylko kategoriami trochę pielgrzymkowymi.
I w tym jakby doświadczeniu takie to jest uwalniające od takich naszych codziennych takich zmagań, trosk i tak dalej. I no, doświadczenie tej bliskości Pana Boga, modlitwy naprawdę przemienia człowieka i tam gdzieś kapie naprawdę na tą głębię naszej duszy i wydaje owoc.
Nie tylko deszcz kapie, ale także
Nie tylko deszcz, łaska Pana Boga też zdecydowanie, a tam jest dużo możliwości, okazji do tego, żeby to wydało dobre owoce.
na szlaku najczęściej idą osoby już kolejny raz, czy jednak z roku na rok pojawiają się nowe twarze?
Zdecydowanie pojawiają się, już nie pamiętam procentowo, ale myślę, że połowa pielgrzymów to są ci, którzy pierwszy raz wędrują, a druga połowa to już ci, którzy kolejny raz. Ale tu mogę się mylić, nie jestem tak przekonany, może trochę mniej jest tych nowych, natomiast większość to ci sami. Są tacy, którzy nie wyobrażają sobie roku bez pójścia na pielgrzymkę.
No właśnie, ja miałam okazję być na pielgrzymce i iść na szlaku. Pamiętam taką sytuację, że poznałam dziewczynkę, która pielgrzymowała z mamą. Miała 11 lat, a na pielgrzymce była 12 raz, więc była już w łonie mamy na pielgrzymce na szlaku.
Są i tacy rzeczywiście.
To są piękne świadectwa.
Piękne świadectwa. Też zauważam, że ci, którzy jako w młodych latach chodzili na pielgrzymki i teraz gdzieś założyli rodziny, mają dzieci, tęsknią do powrotu na pielgrzymkę właśnie z dziećmi. Natomiast no, z dziećmi jest troszeczkę trudniej, bo trudno dziecku wytłumaczyć, że jedzenia nie ma na czas, że będzie niewygodnie, nie wiadomo gdzie się umyć i tak dalej, więc to jest podwójny taki trud ze strony rodziców, jeśli chodzi o dzieci, ale dzieci
Ale jest też ogromna pomoc pątników.
zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Pielgrzymi nawzajem sobie pomagają i ilekroć ktoś potrzebuje gdzieś pomocy, czy przeprowadzić wózek, czy coś podnieść, czy wodą poczęstować, tutaj pielgrzymi są bardzo hojni, otwarci i pomocni.
To, co ja zauważyłam, to też to, że każdy zwraca się do siebie słowami siostro, bracie. Na początku było mi trudno, bo my na co dzień nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, a na szlaku właśnie to tak wygląda. Każdy jest siostrą i bratem.
Dokładnie tak, pokazuje właśnie tą bliskość i wspólnotowość pielgrzymki i rzeczywiście, bracie, siostro, tak się zwracamy do siebie i to jest takie piękne świadectwo pielgrzymów.
Jak wszyscy wiemy, pielgrzymka to trudne warunki, czasami deszcz, burza, upał, słońce, ale zastanawiam się, czy otwartość ludzi na szlaku jest nadal taka sama, na przykład czy zmieniła się po pandemii.
Jest w dalszym ciągu myślę, że jest taka sama, tylko troszeczkę się zmieniły, powiedzmy, wielkość pielgrzymki.
Jest większa czy mniejsza?
Mniejsza niż w czasach przedpandemicznych, ale zauważam, bo spotykamy się dwa razy do roku wraz z kierownikami pielgrzymek z całej Polski, z różnych diecezji i widzimy, że wróciliśmy do stanu przedpandemicznego, nawet go przekroczyliśmy, ale zyskały bardzo na popularności, jeśli można takiego słowa użyć, pielgrzymki krótsze. Natomiast te dłuższe trochę jednak ze względów właśnie urlopowych są po prostu trudniejsze i mniej idzie uczestników w tych pielgrzymkach. Natomiast takich 5-6-dniowych do tygodnia powiedzmy są ogromne ilości.
No właśnie, bo te 2 tygodnie trzeba już poświęcić, tak jak powiedział ksiądz na samym początku, swój czas, no i właśnie poświęcić swój urlop, a pielgrzymka to wcale nie są wakacje, ale to, co mnie ujęło także na szlaku, będąc pierwszy raz, to właśnie ta otwartość ludzi, jak bardzo otwierają nie tylko swoje domy, ale także swoje serca. Na szlaku częstują drożdżówkami, jabłkami właśnie w sezonie letnim. To jest niesamowite i przez pewien czas w ogóle nie było trzeba, nawet nie było potrzeby dokupić jedzenia.
Zdecydowanie tak.
To są takie proste rzeczy, ale jakże ważne na szlaku, pokazujące właśnie to, że drugi człowiek jest dla drugiego człowieka oparciem.
Zgadza się. Pielgrzymi też są w ogóle świadectwem dla tych ludzi, którzy gdzieś nas widzą po trasie i niektórzy to się pukają w głowę, mówią, przecież można pojechać. I natomiast no, zawsze są takim świadectwem tego, że można z czegoś zrezygnować, że można się poświęcić. Są świadectwem wiary. I myślę, że wielu osób, który pomaga, właśnie ze względu na to pomaga. Czyli wiedzą, że my jesteśmy świadectwem, my musimy im też pomóc i życzliwości swojej dzielą się tym, co mają. Jak jest ciepło, to wiadomo, więcej wody wystawiają. Mieszkańcy też okoliczni, których mijamy, rozumieją te potrzeby pielgrzymów, więc pomagają. I rzeczywiście to jest ujmujące, ale to wszystko też wraca. Wraca i do nich. Zresztą my też za naszych dobroczyńców się modlimy codziennie i to dobro mnoży się w jakiś sposób, taki czy inny.
Pielgrzymka wyruszy, jak powiedzieliśmy na samym początku, już po raz 40. Jubileusz będzie wyjątkowo?
Będzie wyjątkowo. Każda pielgrzymka jest wyjątkowa, ta jest 40. rzeczywiście, to już kawałek historii, więc będziemy w jakiś sposób też weryfikować to nasze pielgrzymowanie, tak spojrzeć trochę szerszym okiem, więc
Przygotowania trwają?
cały czas pielgrzymka tak naprawdę kolejna zaczyna się wraz z końcem poprzedniej. Tylko wiadomo, że są pewien taki natłok prac. On największy jest właśnie tuż poprzedzającym, powiedzmy, ten lipiec, ale no już pewne prace trzeba podjąć wcześniej, typu wymyślić hasło, ale tak zresztą jest tak jak rok duszpasterski, należy do wspólnoty Kościoła.
A hasło już jest?
Idziemy w tym duchu, ale też będziemy się mocno odwoływać do modlitwy. Papież Franciszek ogłosił ten rok rokiem modlitwy, więc konferencje też będą poświęcone głównie temu tematowi.
A jakie jest zaangażowanie duchownych, którzy będą towarzyszyli pielgrzymom na szlaku?
Kapłani chętnie posługują wspólnocie pielgrzymkowej. Z tego co wiem, chyba aktualnie na ten moment będzie 5 kapłanów w grupie szło wędrowało. Reszta kapłanów, znaczy tak na stałe. Wiem, że 3 kapłanów jeszcze będzie takich, którzy przyjadą na kilka dni, ale z racji na obowiązków nie mogą być na całym. No i kilku kapłanów będzie też w obsłudze pielgrzymki, więc będzie nas tam kilkunastu kapłanów.
No właśnie, zapisy trwają. W tym roku pielgrzymka wychodzi z dwóch miejsc.
Tak, zapisy na pielgrzymkę trwają przez stronę internetową pielgrzymki www.pielgrzymkalomzyńska.org. Tam jest link do zapisów. Ponadto też możemy się zapisać bezpośrednio na pielgrzymce. Po prostu pakujemy się, ruszamy, dołączamy do pielgrzymki, zapisujemy się w sekretariacie pielgrzymki. Wyruszamy z dwóch miejsc, z Łomży, po mszy świętej o godzinie 6 w katedrze łomżyńskiej, o godzinie 7:15 jest wymarsz. Podobnie też to wygląda w Ostrołęce w parafii farnej. Msza święta o 6, 7:15 wymarsz.
I my właśnie na antenie Radia Nadzieja także jak co roku relacjonować będziemy przemarsz, pielgrzymkę przez 13 dni, drodzy Państwo. I na koniec, co księdza najbardziej porusza podczas takiej pielgrzymki, podczas takiej wyprawy na przestrzeni lat z doświadczenia?
Doświadczenie rekolekcji, spotkania z Panem Bogiem i drugim człowiekiem. To jest chyba najbogatsze doświadczenie takiej otwartości, bliskości, po prostu bliskiego kontaktu. I to chyba zostaje na długo. Spotkanie z Bogiem przemienia człowieka i z drugim człowiekiem tak samo. Więc myślę, że to jest największe bogactwo pielgrzymki i kto tego doświadczy, to później tęskni za tym.
Nie pozostało nic innego, jak zaprosić.
Dokładnie tak, więc drodzy radiosłuchacze, pielgrzymi, zapraszamy Was serdecznie do wzięcia udziału w 41. Pielgrzymce Łomżyńskiej na Jasną Górę. Serdecznie zapraszam.
1 sierpnia w drogę. Ksiądz Wiesław Ołowski był naszym dzisiejszym gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Nasz gość dnia.